Cześć moi drodzy, w tym odcinku omówimy katalog na dwa tysiące siedemnasty rok z LEGO. Oczywiście przeoczę duplo, bo Was to nie interesuje, ale sobie zobaczymy, co tu wyszło. To są zestawy na dwa tysiące szesnasty. Doszły jeszcze takie malutkie zestawy ze zwierzątkami. Całkiem fajne, ale to nie dla mnie, to dla dzieci dwa pięć lat, czyli takiego Zuziaka trzynaście dziesięć lat temu. Oj, stara jestem. Dobra, idziemy dalej. Oczywiście mamy Duplo z dwa tysiące szesnastego, czy nawet dwa tysiące piętnastego, niezbyt się kojarzę tę nazwę tak naprawdę. Hmm, tutaj jeszcze jakieś pojazdy, księżniczki, mini. E, tak, mamy Spidermana oczywiście, bo Duplo kieruje też w innych dzieci, które wolą superbohaterów. Mamy też oczywiście Batmana i mamy figurki z Batmana. One naprawdę mi się podobają, chciałabym mieć Batgirl, Harley Quinn, no i chyba Jokera. One są po szesnaście złotych. Napiszcie, jaka Wam się podoba. Mamy tutaj juniorsy. Juniorsy mogę chyba tak z małym komentarzem, bo tak naprawdę one są drogie i tak naprawdę mi są niepotrzebne. Mamy oczywiście też nowe klasiki, tam jakieś kreatory. Z kreatora jest bardzo fajny ten robot i ten dinozaur, a tak to jakoś te zestawy mi niezbyt przypadły. No i oczywiście wóz kempingowy, bo jakby inaczej. Musicie oczywiście zatrzymywać film. No i tak, tutaj mamy te stare Disneye. No i jeszcze są te zestawy z Moany. Naprawdę mi się one podobają, lecz na pewno nie kupię. Ja mam do tego małego. Tak, naprawdę mi się podobał ten film. Nie oglądałam, ale oglądałam recenzję i troszeczkę, e, z tych, troszeczkę tej muzyki słuchałam, która naprawdę wciąga. Tutaj mamy właśnie ten mm, bilet do, do Legolandu. Tylko trochę się nie opłaca go pobrać, bo i tak dorosły musi płacić. Mamy te Friendsy. Naprawdę mi się te zwierzęta podobają, bo ja we Friendsach lubię zwierzęta, trochę dziwna jestem. Wy możecie napisać, co wy lubicie we Friendsach, jeśli w ogóle coś lubicie we Friendsach. Mamy park rozrywki. Hmm, nic ciekawego jak dla mnie, chociaż niektórym się podoba. Ehm, tak, Friendsy, Friendsy. I mamy D C Comics Supergirl, czy jak to tam było. To jest nowa seria od LEGO i naprawdę z tego jest jeszcze serial. Niezbyt mi się to podoba i tak niszczy mi wizerunek D C. Chociaż może kiedyś się pokuszę na jeden zestaw. I mamy oczywiście ten sterowiec Airy, który jest trzydzieści złotych droższy od oryginalnego z Ninjago i taka podróba różowa, niezbyt mi się podoba, szczerze mówiąc. No ale dziewczyny będą zaskoczone i zauroczone tym zestawem pewnie, <laughs> znając życie. No i mamy City. City nie robi na mnie od wielu lat wrażenia. Po tym jak nie ma farmy, dwa tysiące dziesiąty rok była farma i było naprawdę świetne City. Szpital, teraz to ciągle policja, straż pożarna, policja, straż pożarna. No tak naprawdę nic ciekawego nowego nie ma. D C, Z D C nie będzie zestawów, tylko będą właśnie z Batmana. A mamy Marvela. Z Marvela jest naprawdę wszystkie zestawy są fajne, te figurki są głównie najlepsze. Chyba najlepszy jest oczywiście Tony Stark, czyli Iron Man w nowej wersji. Chociaż chyba stara była lepsza, chociaż nie miałam w ręku tej nowej. No i oczywiście mamy Speed Champions, Wiktorek się zainteresuje. Pozdrawiam Cię, brachu, jak to oglądasz. No i stare mm, Speed Championsy. Tak, tutaj mamy Batman Movie. Na to naprawdę wiele osób poluje i tak naprawdę już niebawem wyjdzie. Bardzo mi się podobają te zestawy, chociaż żadnego nie zrecenzuję. Myślę, że to, że Chmara Lego zrecenzuje, dzięki niemu właśnie mam ten katalog. Dziękuję bardzo. No i oczywiście mamy tutaj Killer Croc. Killer Croc mi się bardzo podoba w tej wersji, tak, taki bardziej drapieżny jak Killer Croc. Mamy zestawy z Angry Birds, bo go dodali do katalogu, te zbroje z Nexo Knights i oczywiście mamy te zestawy z Nexo Knights. Myślę, że z Nexo Knights zarecenzuję dla Was jeden, dwa albo trzy zestawy, może więcej, nie wiem jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że coś zrecenzuję, bo fajne te zestawy nawet. Właśnie tak fajne, że one mnie zainteresowały. <laughs> A miałam zbierać tylko Ninjago w tym roku. Dobra. No i tak, białe. No i mamy Ninjago. No i chyba najlepsza seria w tym roku, jeśli, jak dla mnie oczywiście. Te zestawy są świetne. Naprawdę. Klimatyczne, pełne funkcji bawialnych, figurki są super. Widziałam ten sezon już, połowę sezonu widziałam i naprawdę mi się to podoba. Ciekawe jest, nie będę Wam spoilerować. Myślę, że w kolejnej recenzji zobaczycie cień przeznaczenia, jak go kupię, ale to pewnie będzie do tygodnia, tak mi się przynajmniej wydaje. No i oczywiście mamy te stare zestawy z Ninjago, jeszcze mam dla Was Mecharoninę do recenzji. Minecraft. W Minecrafcie tak naprawdę dużo się nie dzieje, więc myślę, że to ominiamy tak szybszy, szybciej. Star Wars. Ze Star Wars mamy Microfightersy. No to Microfightersy to każdy fan Star Wars lubi, ale ja tak niezbyt, bo to takie małe statki z figurką. Nie dla mnie. No i mam zestawy z Łotra jeden. Myślę, że to bez komentarza zostawimy. Nie oglądałam filmu, ale już tak mnie zaspoilerowali, że no w sumie już nie pójdę do kina. A ja Wam nie będę spoilerować, bo mi się zaciął tablet. Okej. Także tak, mamy tutaj te nowe figurki. Bardzo podoba mi się ta w środku z łukiem. Tak fajnie wygląda jakoś. No ale jej nie kupię. Oczywiście mamy techniki. Z technika są naprawdę ciekawe zestawy. Myślę, że kilka osób to zaciekawi na moim kanale, chociaż nie zrecenzuję. Chociaż może. Ciekawe, czy Wiktor kupi. <laughs> Dobra, a więc to już powoli kończymy. Mam tutaj jeszcze Architekter i mam jeszcze aplikację LEGO Life, która będzie takim czymś jak Facebook, trochę legowy i mi się naprawdę podoba. Dziękuję Wam za obejrzenie.